Cześć! W ostatnią sobotę roku proponujemy wam wspólną zabawę ze Szmerglem i Aladynem. Bawcie się dobrze. Zaczynamy od Szmergla.
W odjazdowym mieście mieszkał Rysiul, dzielny chwat. Gwiazdorem był, koktajle pił, ale nagle głupio wpadł. Dzisiaj swym gruchotem patroluje miasta dno. Kto podskakuje, tego zdołuje, bo go denerwuje zło. Kim jest ten gliniarz, kim? Strach spotkać się z nim, bo za nic ma czas. Więc gaz do wdechy gaz! Rysiul, o, bombowy gość!
Szmergiel. Szmergiel.
Czas mu podnieść pensję, zawsze pary ma dość!
Szmergiel.
Siemanko, panie szczęsny!
Szmergiel.
Wciąż do przodu gna! Fantazję ma, choć aura zła, lecą talerze i sypią się drwa. W tym mieście każdy facet go zna. Wierzcie mi, to nie żart, tylko
Szmergiel.
bo on właśnie jest, bo on ciągle jest, bo on przecież jest, bo on jest superstar!
Szmergiel.
Film z serii Szmergiel.